Zostało ustalone, to na razie zostaje. Nie, może nie, słuchaj. Ale tak były targi petard.
Sprzęglić? Polecam niedzielne Biwak Newsy, 19:30, zobaczysz.
Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain.
Bartłomiej Ryś, portal Na Biwaku.
Tak, dziś gościnnie na naszym kanale.
Cześć, dzień dobry Piotrze.
Bo słuchaj, no sprawa, zaprosiliśmy cię, żeby nam, wiesz, żebyś tam oglądalność nam troszkę podniósł, nie, bo wiesz.
Widziałem, że słabo jest u ciebie, także cieszę się, bardzo dziękuję.
Tak, staramy się, jesteśmy na szarym końcu, aczkolwiek, wiesz, jeden komentarz był bardzo fajny, bo ktoś napisał, wyprzedzacie już na biwaku. Ja mówię, wow!
<laughs> Hamuwa, ty, kto to tak napisał? Dramat, dramat.
Nie wiem, mój ulubiony ten obserwator.
W każdym razie dalej naszego czerwonego nie odnaleziono. To jakby uprzedzając wszelkie inne pytania.
Pytania, tak.
Nie znaleziono, ubezpieczenie niewypłacone. Co tam jeszcze dalej? Takie wiecznie powtarzające się pytania. No nie wiem, monitoringu nie było, policja nas olała.
Tak jest, dokładnie.
I temat mamy załatwiony. <laughs>
Temat mamy załatwiony, aczkolwiek pojawiła się firma 3 dni przed moimi urodzinami, bo samochód został skradziony w moje urodziny. Jeden z fajniejszych prezentów, 2,5 stówki, dziękuję bardzo.
Tak.
Pojawiła się firma 3 dni wcześniej, zanim minęło 2 lata od czasu kradzieży. Pan przejrzał wszystkie dokumenty, podrapał się po głowie, mówi, szansę widzę.
Tak? Może coś z tego będzie?
Nic mnie to nie kosztuje.
A to ja się pierwszy raz dowiaduję o tym.
Tak, zabrał wszystkie dokumenty i stwierdził, że jest szansa, nie wszystko, ale mówi, coś jest szansa ugrać i odzyskać.
Poważnie, no. Boże, jak dobrze.
No to było fantastyczne.
No to mega. No.
Panu robiłem akurat kampera, także wiesz, no, nawet rabatów nie dałem póki co. Także zobaczymy.
No. Liczę na to.
To taki, wiesz, camper news.
Co tam? Co?
Camper4mountain News.
<laughs> Wszystko kopiuję, każdy format. Co tam robimy dzisiaj?
<laughs> Słuchaj, no wiesz co, chciałbym, żebyś ocenił naszą firmę jako człowiek z zewnątrz, który odwiedza te firmy różne, spotyka się z różnymi ludźmi, wiesz.
Po co ja tu przyjechałem w ogóle?
Jestem ciekaw, naprawdę tak szczerze, wiesz, co o nas myślą, co się dzieje w świecie karawaningu, kamperów. Jestem ciekaw osoby postronnej, taki wiesz, szczery, właśnie, bez lukrowania w ogóle, tak szczerze.
A mam być szczery? A to twój kanał w ogóle, tak? To ja powiem ci, że jak...
Stoimy teraz koło nowego projektu, robimy w ogóle dla pana tutaj fajny zestaw, taki pojedyncze fotele będą jeżdżone, tego nigdy nie robiliśmy, mocowania na rowery, pan będzie chciał mieć rowery, to taka przerwa reklamowa.
Cieszę się, że dałeś mi powiedzieć cokolwiek. Super masz ten trochę Piotr Wiśniewski show taki, nie?
Dałem ci czas na zastanowienie, wiesz?
Kuba Wojewódzki. Tak. Król Bratiana.
<laughs>
W każdym razie pamiętam, jak wszedłeś na rynek i zaproponowałeś naprawdę o wiele tańsze rozwiązanie niż konkurencja, a jakościowo były takie same, jak nie lepsze. To były bardzo przemyślane projekty. To duża część konkurencji była, mówiąc wprost, ale naprawdę dużo było takich rozmów, że pojawił się jakiś nowy gracz, który, wiesz, który szybko zniknie, bo to jest tylko takie chwilowe, popandemiczna jakby budowa kamperów gdzieś tam na szybko.
Który zniknie szybko. Ale zobacz, wejdę Ci w słowo, popandemiczna, gdzie my przed pandemią już byliśmy kilka lat.
Mhm. Oczywiście, pamiętam, nie?
13 rok, 13 rok teraz minie.
Tak. Tak, a teraz ci powiem, że troszkę się tak, wiesz, dużo planów myślę, że konkurencja musiała gdzieś tam przemyśleć. W każdym razie też pod ten popandemiczny czas pokazał, kto naprawdę wytrzyma, kto naprawdę zostanie na rynku.
To mocno zweryfikowało.
I jeżeli tam wam zdradzę dzisiaj sekret, 130 pojazdów, tak mniej więcej do tej pory, 140 może do końca roku. Także myślę, że jeżeli ta informacja pójdzie w eter, że Camper4mountain wyprodukowało 140 pojazdów w tym roku, no to u niektórych wyskoczy gul i myślę, że gdzieś tam pot się na plecach pojawi i będzie gorąco.
Nieźle, nieźle.
Tak myślę.
Dorzucimy do tego przejęcie jakiejś firmy i taki ładny komplet, co?
To jest, jestem w ogóle w szoku. Mówiłeś o tym na swoim kanale jeszcze?
Nie jeszcze.
Jeszcze nie?
Nie, to jest pierwsza rozmowa.
No to dawaj, dawaj, bo ja już wiem, ja już wiem.
Z końcem roku 2024 przejęliśmy firmę Wanderer, która stanie się możliwe, że częścią naszej firmy. Jeszcze nie wiemy, co będziemy z tym robić, ale generalnie cały brand przechodzi na naszą własność. Dziękuję bardzo.
Grubo to brzmi, powiem Ci, że większa firma przejmuje mniejszą, to wiesz, znamy z jakiejś tam branży technologicznej takie tematy, a tutaj wiesz, no to brzmi, uważam, tak grubo, nie? Już jest tak, wiesz.
No wiesz co, no trzeba zawęzić ten rynek chyba producentów. Słabszy okres jest. No to wydaje mi się, że lepiej to skupić tu w Bratianie, niż mają się ludzie rozjeżdżać po Polsce, tak?
Nie miałeś co z kasą robić po prostu na koniec roku i kupiłeś sobie firmę.
Nie, wiesz co? Na zeszyt. Wiesz co, no, nagraj coś, nagraj coś, nagraj coś.
Spokojnie. Tamtym, że się gadał, że jesteś cudowny, ja cię teraz że jesteś nie jest cudowny.
Chodź.
Nagrywaj to. Też chcę być w telewizji, a to nie jakiś ten celebryta czy co? To na panicza patrz, a nie na jakieś tej tam filmki.
Słuchajcie, i generalnie nie mam nic do powiedzenia.
Słuchaj, Piotr. Koniec
No, ale generalnie o tym przejęciu firmy, wchłonięciu przez naszą firmę innej firmy nagramy, myślę, że oddzielny odcinek z właścicielami o tamtej firmy.
Już gram.
Tak myślę, że tak to zrobimy.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą.
Tak. Także... <laughs> Aha, bo ty wracasz z Trójmiasta, czyli no dobra, okej, wszystko wiem.
Rozumiesz?
Dobrze, słuchajcie, zapraszamy.
Chodźcie.
No. Jak widzisz, u nas na placu dużo ciekawostek, zmian. Tych samochodów po prawej to chyba nigdy nie było tyle.
Jestem zdziwiony, no, bo to nie twoje fury w ogóle.
No, wygląda jak u jakiegoś dealera, nie?
Mhm. No, dokładnie tak, dokładnie tak.
Takiego multi, nie? Bo to wszystkie marki.
No ale o co chodzi z tymi samochodami tak naprawdę? Czemu one się tu pojawiają?
Wiesz co, po pierwsze tak, niektórzy mają blisko, no to się nie dziwię, tak, bo przyjeżdżają, słuchaj, tu jakąś przetwornicę dołożyć, klimatyzację przełożyć, jakiś solar, a niektórzy po prostu dlatego, że nas znaleźli na YouTubie i że uważają, że tutaj jednak będą ta jakość usług będzie na tyle fajna, że warto z nami współpracować.
Ale to chodzi o serwis, tak? O doposażenie, o serwis, tak?
Tak, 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 tak.
A w Grand California też poprawiasz?
Grand California poprawiamy i to mocno. Tutaj sobie klient, jak widzisz, bo on chyba jest zamknięty, tapicerki są wszystkie wyprute, przychodzą nowe tapicerki, to takie nasze, ładne, piękne. Wszystkie blaty białe, które tu są takie szpitalne,
Bardzo nie lubię tej kolorystyki.
będą bambusowe, ładne, olejowane.
Mhm. A.
No ale o tej Grand Californii można sobie wejść na nasz kanał i zasubskrybować, jeżeli ktoś nie subskrybuje, tak to się mówi, tak?
YouTuber się znalazł. Z Bożej łaski.
I wtedy sobie zobaczyć, jest tam wstępnie opisane, co będziemy robić, część pokazana, ale nie do końca. Myślę, że finalnie też nagramy jakiś krótki odcinek.
Ale bardzo dobrze, ale swoją drogą powiedz wprost, jaki masz przełożenie, tak całkiem poważnie teraz zapytam, przełożenie, ten cały twój kanał, całe to budowanie tych wszystkich filmów, te wszystkie relacje, to ma realne przełożenie na ilość klientów i zainteresowanie firmą, wprost.
Dobrze, dobrze to robię? Jak to wygląda? Dokładnie tak. Nie mogę tego bardziej rozwinąć, bo wielu youtuberów by się obraziło.
<laughs> Poważnie?
Dziękuję. Tak.
A ja bym był za bogaty.
<laughs> Na przykład.
Skubany, skubany.
No. <laughs> Słuchaj, robię coś, co robili inni do tej pory dla mnie, tak? Bo nie mam na to czasu. Ale wiesz co, jednak ludzie chcą się spotykać, rozmawiać z właścicielem firmy, nie mieć kontaktu i poznawać tą firmę przez osoby trzecie, na przykład tak jakby robimy z tobą.
To jeszcze mam jedno pytanie. Bardzo często się spotykam z hasłem, że właściciele firm karawaningowych nie mają czasu na takie nagrywki.
No, zgadza się. Tu też chciałem podziękować Rafałowi, który nieraz mnie ciśnie. Piotr, słuchaj, trzeba coś zrobić. Musi co tydzień coś wyjść.
Musi być cykliczność.
Uważam, że to jest naprawdę klucz do sukcesu, prowadząc taką firmę i trzeba znaleźć ten czas, zabierając go sobie z tego prywatnego życia, gdzie ja 6 rano jestem w pracy i wracam godzina 19:30, żona pisze, a może już przesadzasz.
To co, Wigilia?
Zapraszam na Wigilię. Wigilia za 2 dni, ale już się przygotowujemy, dlatego jest taki lekki bałagan jeszcze, przygotowanie. Mamy gości specjalnych tutaj.
Ja już czekam na tę Wigilię. Nie ma co jeść na barszczy.
Na barszczyk, tak. I tu będzie to miejsce, które jeszcze nie do końca wiemy, czy będzie to auto, wspomniana firma Wanderer i ich produkt. Nie wiem, czy moim pracownikom po prostu troszkę nie urozmaicić i czy nie będą tu stały dwa klasyczne, unikatowe auta,
Sportowe.
żeby było inaczej.
Sportowe.
Sportowe.
Nie zdradzaj marki.
Sportowe, tak. A ty, jak to by mój syn powiedział, a ty co byś zrobił? Co byś wolał?
Ja?
No.
Ja bym wolał auta sportowe, bo wreszcie by było coś innego. Wiesz, co mnie najbardziej boli w tej branży? Że tymi naszymi kamperami tak wolno się jedzie. Ja mam dopiero 33 lata. Fajnie, oglądam często te kanały motoryzacyjne, tam wiesz, montują mikrofony gdzieś przy wydechu. Bum, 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 tra, ta, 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 V8, V10, V15, a u nas 2.0 TDI.
No to dobrze, czyli postawimy dwa klasyczne Porsche GTS i 993 w kabriolecie, w manualach, takie unikaty. Jeżeli ktoś potrzeba do kolekcji, zapraszam. Takie auta też sprowadzamy i sprzedajemy.
Piotrze, duża ta Wigilia. Się firma ci chyba rozrosła, co? Tak patrząc po ilości krzesełek.
Tak, 50 kilka osób, nie wszyscy mogli dojechać, nie wszyscy z nami mogą być, ale to jest liczba osób, które są, współpracują z naszą firmą, żeby to wszystko tak ładny ten trybik w trybik pasowało.
Mhm.
To jest tyle ludzi. Sztab ludzi, sztab ludzi, wiesz. No generalnie każdy myśli, że tylko jestem ja, asystentka i 13 na produkcji.
No prawda.
Niestety nie, to jest tyle osób.
Jasne. Ilu z tych osób to dealerzy? Bez dealerów to by było chyba ci ciężko, co? Ile robisz eksportu teraz tak naprawdę? Ile na rynek rodzimy, a ile eksportujesz pojazdów? Mniej więcej oczywiście.
W tym roku Polska bije wszystkie kraje.
No na przykład. O, proszę bardzo.
Tylko mogę tyle powiedzieć, nie odrobiłem lekcji ilościowo.
Mhm. Ale na pewno więcej w Polsce.
Teraz tak, dziękuję naszym rodakom, dziękuję klientom z Polski, którzy powodują, że mamy zajęcie, pracę i możemy się rozwijać.
Mhm. No ale dealerzy dali ci kopa chyba, co?
Tak.
Takiego do rozwoju.
Tak, nie ukrywam, że jak zaczynaliśmy, to ja stawiałem typowo na rynek niemiecki, tak, bo to był fajny klient, no super płacili, w ogóle rewelacja, wiesz, każda sprzedaż to było wow i to tak szło.
No, jak każdy. <laughs> Tak.
I teraz niemiecki rynek siadł, ale to był ten czas, że wiesz, nie przejedliśmy tej firmy, nie rozjeździliśmy na wycieczki i tak dalej, tylko było cały czas inwestowane, inwestowane, rozwijane, powiększane i to był super posunięcie, tak jak wspomniałem o tych Czechach. Teraz na Norwegię zrobiliśmy pierwsze auta. Pierwsze auto inne niż do tej pory, bo zrobiliśmy jakieś taksówki dla niepełnosprawnych na sprinterach 9-osobowych. Właśnie wszystko zostało shomologowane, dostało papiery i już mamy podpisany kontrakt na ileś tam aut. Coś innego. Też uzupełnienie w razie gdyby naprawdę ten rynek karawaningowy przysiadł, chcę być krok do przodu, żeby mieć...
No jasne.
Słuchaj, wiesz co, rok temu uświadomiłem sobie na pierwszej Wigilii, jak tutaj tak rozmawiałem z nimi wszystkimi, co tu byli, gdzie pobrali chłopacy leasingi na samochody, firmy, które dla mnie coś robią, na maszyny, kredyty.
Mhm.
I poczułem się tak odpowiedzialny za nich, że powiem Ci, nawet poczułem taki ciężar, tak? Bo ja zawsze uważam, że no słuchaj, oni muszą mieć to zajęcie, pracę, a potem ja. I tak dało mi to naprawdę do myślenia tak dogłębnie, nie to tak jak ja zawsze, ha, ha, hi, hi, uśmiechnięty jest dobrze, super.
Mhm.
Mam odpowiedzialność za te osoby, które będą na Wigilii.
Zajebiście to słyszeć.
No.
Tak ci powiem, nie? Że rzadko się już spotyka takie podejście.
Bardzo cenię w ogóle Cię za takie podejście, ale widać, że po chłopakach, którzy dzisiaj tu kieliszki, wszystko czyścili, wiesz, przygotowywali się do tej Wigilii, że to jest taki dobry klimat pod tą Wigilię, a nie, o cholera, znowu ta firmowa, Boże, jeszcze tylko trzeba odbębnić.
Robiliśmy w restauracjach kiedyś, wiesz co, ale to wiesz, spotykasz w tej restauracji, podają ci to jedzenie, dobra, lampkę wina, wiesz, posiedzieć, porozmawiać, dobra, nudy, się rozchodzimy.
Tak. Nie ma klimatu pewnie, co? Mhm.
A tu jesteśmy u siebie, wiesz, a wstaniesz, a pójdziesz do biura, a coś zobaczysz z samochodami, jakoś tak i siedzisz sobie do kiedy chcesz i te walki cieni tam są, wiesz.
Walki cieni, dobre.
Na przykład fantastycznie, wiesz, my mamy muzykę na żywo, nie? Czyli jest normalnie muzyka na żywo, kolendy, pozdrawiamy naszego gitarzystę.
A, okej.
I to już jest sama taka atmosfera, że wiesz, przychodzisz i tutaj ktoś na gitarze, kolendy śpiewają, 2, 3, 4, karaoke jakieś sobie robimy. Jest fajnie.
Mhm. Ta beczka to już sławna jest, co?
No.
Ta beczka to już chyba cała branża karawaningowa w Polsce zna.
Tak, ta beczka zrobiła fantastyczną robotę, prawda, Rafale? Także pozdrawiamy wszystkich, którzy się przyczynili do rozlania tylu tych beczek Prosecco.
Też byłem, też piłem.
Tak?
No pewnie, ty już nie pamiętasz.
No. I wiesz co? Wiem, pamiętam. No i w tym roku też sobie na Wigilii postawimy takie, wiesz, na rozpoczęcie po Prosecco, na lepsze trawienie.
Jasne. Gwoli jakby końcówki dzisiejszego materiału chciałbym Cię zapytać o targi CMT w Stuttgarcie pod koniec stycznia, pomimo tego, w połowie stycznia, pomimo tego, że rynek podobno niemiecki słaby, to jak tam wybieracie się?
W połowie stycznia.
Tak słyszałem.
Tak, targi nie najtańsze, ale tradycyjnie.
Tańsze od Düsseldorfu?
Czy są tańsze, wiesz co?
Czy porównywalnie?
Chyba porównywalnie są. Porównywalnie.
Nie boisz się wojny cenowej na targach w Stuttgarcie?
Wiesz co, nie, w ogóle ja nie patrzę na ceny innych. Jeżeli miałbym brać udział w jakiejś wojnie cenowej, to nie wydawałbym 100 tysięcy złotych, żeby jechać się pokazać w Stuttgarcie, no bo żeby się pokazać.
Bez sensu. Tak.
Słuchaj, no robimy swoje. Jak widzisz, konkurencji mamy coraz mniej. Także no nie jesteśmy drodzy. Jakość uważam, że mamy bardzo dobrą.
Co jest lepszą w ogóle? Mhm.
Także nie podnosiliśmy cen od bardzo, bardzo, bardzo dawna.
Potwierdzam. Mhm.
I co, mamy teraz zejść z cen? W imię czego? No wydaje mi się, że nie, jeżeli ktoś chce. No i to wiesz, to się gryzie. Dobrze i tanio, no ale no dobrze i taniej, no.
Ale trochę tak u ciebie jest. U ciebie tak jest, jest dobrze i tanio. Ale jak ktoś chce drogo i super na max level, to też zrobisz.
Tak mi się wydaje.
Jeżeli ktoś przychodzi i mówi, panie Piotrze, kurczę, nie mam dużo kasy, chcę coś ekonomicznego, to też zrobisz.
Też zrobimy.
I to jest ta magia właśnie.
Też robimy. I są klienci, którzy na 2-3 lata, na przykład teraz do TVN-u robimy auto.
Tak. O, proszę.
I też jest rozbite na dwa etapy, tak?
Żeby nie ukradli, bo to z tymi mediami to tam masz, wiesz, auta dla mediów to jest, wiesz, No.
Mówię ci, Jest dobrze.
A co dla TVN robisz? Wóz transmisyjny czy jakby takiego kamperka?
Nie, takie mobilne biuro.
Aha, okej. W ten sposób.
No.
Dobry temat.
No i na przykład, wiesz, podpytywałem pana, na przykład przyjechał nam zdać auto, mówię, bo się okazało, że pan obejrzał wszystkie nasze filmy, które Rafał tutaj nam nagrywa, obrabia i robi.
Mhm.
No i pytam się, co poprawić, żeby w ogóle tak była fajna oglądalność. No i pan do mnie mówi, ty Piotr, słuchaj, wiesz co, teraz telewizja zaczyna kręcić i robić w taki sposób, jak ty to robisz. Czyli nie obrabiane, nie wymuskane, nie takie, wiesz, wow, tu krawacik i regułka czytana.
Właśnie.
Tak jak ty, potknięcie coś i ludzie zaczynają tego szukać, a nie właśnie tych takich, wiesz, wymuskanych rzeczy.
To nie Dzień Dobry TVN, to Camper4mountain.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Zapraszam do subskrybowania kanału na Biwaku. Tam są naprawdę bardzo fajne treści, najnowsze z branży karawaningowej. Tyle. Zawsze się umie wcinać.
A gdyby wam się znudziła jego twarz, zapraszam na nasz kanał Camper4mountain.
Naprawdę robią fajną robotę chłopaki. Także polecam serdecznie. Dzięki za zaproszenie, kiedy przychodzę na Wigilię.
Także słuchaj, mam nadzieję, że połowa twoich subskrybentów po wyemitowaniu tego, ale zróbcie tak dla sportu, a potem odsubskrybujcie, zobaczymy, co?
Chciałbyś, co? Oj, chciałbyś. Dobra, ale <clears throat> to musi być jakiś zakład wtedy.
Okej.
Musimy się o coś założyć, nie wiem.
No, dobra. Mhm.
Musisz coś przemyśleć, musisz jakaś, wiesz, ilość, coś rzucaj.
Okej, dobra.
Musi być 1000 subskrybentów więcej do kiedy?
Przez?
Do końca stycznia?
Nie, od czasu wyemitowania tego odcinka.
No, od czasu emisji, tak.
Dobra.
Plus 1000 w miesiąc?
Dobra, plus 1000 w miesiąc.
Mhm.
No i na przykład, nie wiem co, wtedy Anię zabieram na dyskotekę.
<laughs> Co to za biznes jest w ogóle?
No się pobawi dziewczyna.
<laughs> A ze mną to co?
No a ktoś musi w domu zostać, nie?
No z pieskiem, nie? Dobra, umowa stoi. Dzięki za zaproszenie, Piotrek.
Zapraszam serdecznie.
To kiedy ta Wigilia? Już możemy tego? Bo ja bym barszyk, coś tam tego.
No zaraz możesz się przełamać.
Dobra, to mogę iść już, tak?
Tak, zacznij.
Już skończył nagrywać, czy...
Tak dawno, no.
No wreszcie, dobra.
Nie.
Męczący jest ten kamerzysta, co? No, tak, no.
No, ale jest dobry, wiesz? Jest dobry, no. Jest dobry, no. I to jest też, słuchaj, nie, tani i dobry.
Za darmo robi, czy jakby?
Tani i dobry, no.
Tani i dobry? Jak Camper4mountain?
No.
No.
Mówię ci, no, ale no, trzeba uważać, nie? Bo taki ma jęzor, taki ma cięty jęzor.
Tak?
O Jezu, mówię, jak się uprze, nie? Będzie tydzień, nie? I co? I co?
Mhm. Święta będą popsute.
I co? Tak?
<laughs> Ale on nie był rudy chyba. Grinch, nie?
A może...